Jak już niektórzy z Was wiedzą, niektórzy mogą nie wiedzieć, tutaj zioło jest legalne w Chicago. Było rozciąganie, skakanka, 4 rundy tarcz, 4 worka, po rundzie się wymienialiśmy. Brzuszek na koniec, rozciąganie. Dobra, teraz z cebulki będzie wulkan.
Będzie wulkan. Kuchcia będzie jechała.
Dobre show tu robią. Wow! W Ameryce tylko konkretne fury. Muszę wam się pochwalić, co dostałem od Marcina. Dziękuję bardzo od razu. Czekajcie, tu jest jedna dwójka, ale chicagowska, ale patrzcie na to. Pierwszy wywiad w radiu. <laughs> Startujemy. Było przywitanie, to jest lekkie pożegnanie. I tak to jeszcze wrócę, ale już się zaczynam. Zdrówko.
Najlepszego.
Zdrówko. Monia, zdrówko. Moje hasło przewodnie. Andrzej nie ma litości. Najpierw skakanka, rozciąganko. Teraz 10 minut orbitreka z przyspieszeniami. I teraz mamy 4 rundy tarcza, 4 worek. Czyli po rundzie się zmieniamy z kolegą tam. Lecimy. Dobra. Trening za nami. Konkretnie było najpierw worek, tak jak mówiłem, później skakanka, później... <laughs> Czekajcie, bo jestem zmęczony. Było rozciąganie, skakanka, 4 rundy tarcz, 4 worka, po rundzie się wymienialiśmy. Brzuszek na koniec, rozciąganie. Dobrze rozpoczęty dzień. Jedziemy teraz na śniadanie. Oh, bardzo się cieszę, że tutaj trafiłem. Pod oko Andrzeja. Myślę, że jeszcze jutro będzie okazja zrobić trening. Później jeszcze jak tu wrócę. Naprawdę dobrze rozpoczęty obóz przygotowawczy do kolejnej walki. Po treningu przyjechaliśmy na sushi. Pamiętam w Japonii. Jak ktoś nie widział z was mojej serii z Japonii, polecam zobaczyć, jak tam przygotowują właśnie sushi od razu przy was. Jest takie pyszne. O, a tam możecie zobaczyć jeszcze w ogóle. O, nie będę komuś się wpychał, ale na ich stole im szykuję normalnie jedzonko. Mistrz kuchni japońskiej, Andrzej.
Usa.
<laughs> Teraz będziemy pić, jak to się nazywa?
Saka.
Sake, sake właśnie.
Gorące sake.
Gorące sake, jeszcze nie piłem. W Japonii jak byłem, piłem zimne i to tak dość, dość konkretnie kopło. W takich japońskich małych knajpkach. Zobaczymy, jak tu będzie smakowało.
Dziękuję.
Jesteśmy w ogóle w miejscu, gdzie będą przy nas przyrządzać wszystko. Także typowo taki japoński styl. Zdrówko.
100 lat.
100 lat. Do spotkania. To jest dużo mocniejsze niż ja piłem w Japonii. Bo tam piłem takie...
Ameryka.
Piłeś normalnie, a tu czuć trochę w tym taką wódę trochę nawet. Tam nie było czuć. Ciepła wódka.
Alright, okay.
Dobra, żeby nie było, że pijemy tylko alkohol, herbatka też jest na rozgrzanie się. Ale sake dziwne, naprawdę, takiego mocnego nie piłem. Inne trochę.
100 lat.
Kto lepiej potrafi polać niż Monia? <laughs>
Chyba nikt.
Jo, a co właśnie, co dzisiaj wieczorem? Jakieś pożegnanie delikatne?
No nie, można na piwo iść, no.
Panie Andrzeju?
Delikatnie.
Do ciebie, nie? Ale...
Przychodzi powoli już jedzonko.
Oh my god! Oh, I good for.
Tutaj mamy zupkę. Co tam jest pod tym?
Edamame. Fasolki takie, wiesz?
A, tutaj fasolki. Do tego mamy i jedno sushi i później pani zaczyna przy nas przygotowywać. No i teraz zaczyna się show. Zobaczcie, jak tu pan przy nas robi wszystko.
The best,
Mistrz kuchni.
You next, your turn.
<laughs> That's it.
That's it?
<laughs> Na początku warzywa, krewetki i kurczak.
Jeszcze żyje.
Dawaj, dawaj.
Świeżutkie, świeżutkie.
Still alive.
To dla mnie, ta będzie dla mnie.
Patrz. Do czapki wszystkie.
Jedna do rękawka, zobacz.
Three together.
Do kieszonki.
Cyk.
Aj.
That one put in my pocket,
Jedna do kieszonki.
Okej, okej.
okay?
Tato. I cyk do kieszonki. Dobra, teraz z cebulki będzie wulkan.
Będzie wulkan. Kuchcia będzie jechała.
Dobre show tu robią. Wow!
Wow.
Then chuku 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 chu tren. El fe.
Jest mistrz.
Tornero.
Thank you. I każdy po trochę dostaje.
Na apetycik. Zdrowie.
Zdrowko! Polsko-japońska kuchnia. <laughs> O, pan mi dał czekoladę.
The chocolate chip. The sauce for
<laughs> Teraz
Popada.
the and chicken.
Jest.
coś wymyślił pan następnego. Jakiś sosik leje, kurczaka smaży. A, cztery takie sosy i cztery inne będą.
Ginger sauce.
Takiego obiadu to się dzisiaj nie spodziewałem. Thank you. Cyk. <laughs> Nie, to jest mistrz. Cały czas się kręci.
Grał w ping-ponga trochę grał widać.
<laughs> Chyba tak. O, o. Dobra, będzie następna sztuczka. Teraz będzie do czapki. Bo już przygotowuję. Cyk. <laughs> Brawo. Dobra, teraz warzywka, kurczaczek. Zaraz zobaczymy, co zrobi. A, czyli on przy nas tutaj przygotowuje na właśnie fried rice chicken.
Będzie serce biło.
No, właśnie coś przygotowuje. Chyba będzie serce, no. No, dokładnie.
Zaraz 5 gram wody jest, ale jeszcze
A, będzie I love you.
I love you, Chicago.
<laughs>
Yeah, what I say?
I?
Bum, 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 bum.
Bu, bu. <laughs>
Yeah, broken. Broken heart.
No,
I wjeżdża teraz kurczaczek, krewetki i homar.
Oczywiście przygotowany, obrany. Do tego pieczarki i 3 steki. Trafiłem tu chyba w najlepsze ręce, w jakie mogłem, tylko <laughs> nie wyobrażałem sobie, że tak Chicago zobaczę z takiej strony. Ale i tak jeszcze muszę przyjechać tutaj w lato jeszcze raz. Zobaczyć tą drugą stronę, czyli łódki, imprezy, plaże i tak dalej. No popatrzcie, jak tu wsadzają skorupkę.
No bo ja patrzę się na 10 lat od razu za pierwszym razem.
Sorry. Homara ostatni raz jadłem w Tajlandii.
Zieloną kartę.
Pięknie te steki, wszystko to wygląda. I teraz steki dochodzą. Mają być zrobione medium, także takie chyba będziemy jeść, jak już są. Dobra, jak już niektórzy z Was wiedzą, niektórzy mogą nie wiedzieć, tutaj zioło jest legalne w Chicago. Nie w całych Stanach, bo wiadomo, każdy stan ma inaczej. Ale tutaj od, nie wiem, czy od 1 stycznia, czy od 1, czy wcześniej, od grudnia, nie wiem dokładnie, ciężko mi powiedzieć. Wiem, że niedawno, że wcześniej było tylko CBD, a teraz podobno nowe zioło też jest legalne, także wbijamy do sklepu, pokażę Wam, jak to wygląda, zobaczymy, czy mi w ogóle pozwoli, znaczy, czy mi tam pozwolą kręcić, ale mam nadzieję, że tak. No to sprawa wygląda tak. <laughs> Po pierwsze, nie mogliśmy dalej wejść, poza tym, bo nie ma paszportu, na prawo jazdy się nie udało. Ale porozmawialiśmy z panią, po polsku mówiła. To mówi, że i tak w środku by mi nie pozwolili kręcić, bo mają zakaz tutaj w tym stanie po prostu, w Illinois nie można kręcić. Ale pogadałem z nią trochę, powiedziała mi, że tutaj już jest wszystko legalne, znaczy wszystko legalne. Jaranie można kupić legalnie od 1 stycznia 2020 roku, czyli już ponad rok. Pokazała mi całą listę wszystkiego, wydruki, ile ten. <laughs> To tyle rodzajów, to ja nawet nie widziałem w Holandii, jak byłem. <laughs> Naprawdę mieli tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Chyba 4 albo 5 kartek A4. Z jednej i z drugiej strony zapisane różne wzory, różne rodzaje, jakieś palenie, haszyk i tak dalej. O, tutaj widzicie <laughs> z listkami. No niestety, no nie udało się. Kupować też nie kupowałem, lecę jutro samolotem dalej, także nawet bym nie wypalił, bo to tutaj wszystko porcje to były takie 3 gramy, 5 gram, 7, 9 i tak dalej. Ceny były nawet takie chyba normalne, bo tak za około 3 gramy tam jakaś była cena 40 dolarów, za jakieś 50 i tak dalej, i tak dalej. No to całkowicie normalne. Jak ktoś lubi zapalić, no to myślę, że ma spoko. Chociaż pewnie gdzieś na ulicy to by taniej jeszcze dostał, bo w takich miejscach, gdzie już można kupić legalnie, wiadomo, że na ulicy sprzedają taniej, żeby mieć taniej. <laughs> No szkoda, że się nie udało, no szkoda. Trudno. Jedziemy dalej. Później mam wywiad... O, sorry. Później mam wywiad w radiu, także wam pokażę fragmenty. Zaprosili mnie, żeby tam na żywo poopowiadać trochę o swoim życiu i tak dalej. A dodatkowo to, co będę miał, ten udział w programie jest przeniesiony za 2 tygodnie. Po prostu muszę tu dopiąć wszystko. Troszkę się przesunął termin, dlatego ruszam sobie w trasę po Stanach. No i za 2 tygodnie muszę tu wrócić dalej i stąd lecę do Brazylii. Trenować na miesiąc do Rio de Janeiro. Także jeśli ktoś, kto mnie ogląda, bo wiem, że teraz jacyś Polacy tam pojechali, może akurat mnie oglądacie, dajcie znać. Najlepiej na maila, podrozewojownika@gmail.com, bo czasem inne wiadomości się gubią. Jedziemy dalej. Przyjechaliśmy jeszcze do parku na Schiller Park, to jest ta dzielnica dokładnie, jakby ktoś pytał, gdzie się zatrzymałem. Patrzcie, ile tu jest wszędzie saren. Czekajcie, bo uciekają. Nie uciekajcie. Ale normalnie jakby się w ogóle nie bały. I one tu są normalnie wszędzie. Patrzcie, tu kolejne. One są tu przyzwyczajone po prostu, że ludzie je karmią. Jak się woła sarnę? <laughs> Szczerze to nie wiem. Muszę wam się pochwalić, co dostałem od Marcina. Dziękuję bardzo od razu. Czekajcie, tu jest jedna dwójka, ale chicagowska, ale patrzcie na to. Zarąbiście. Z każdego kraju, w którym jestem, zbieram sobie pieniążka, a ten tutaj to jest wyjątkowy. Czadowo na maksa. Dziękuję jeszcze raz. I jeszcze ten to jest też Chicago. Podoba mi się na maksa. Dzięki wielkie. Dobra, jedziemy teraz na wywiad do radia.
Monia włosy zrobiła.
Tak, <laughs> przed Miami.
<laughs> Nie chciała się myć.
<laughs> Nie, jedziemy i paznokcie. <laughs>
Różowe.
Jedziemy teraz właśnie do radia, gdzie Monika pracuje. Będę miał tam pogadankę. A właśnie, z kim ja tam będę rozmawiał, jak tam się nazywa?
Daniel Bociąga, jeden taki z dziennikarzy polskich tutaj.
Tak, dokładnie. I to jest Polskie Radio Chicago, tak?
Dokładnie.
Dokładnie tak. Szkoda, że nie powiedziałem tego wcześniej, bo może parę osób by miało okazję posłuchać.
Ale będziemy mieć live'a, więc udostępnimy na Facebooku czy tam na tekst.
Aha.
Zrobimy live'a po prostu z radia i myślę, że dużo osób będzie mogło sobie pooglądać.
O, właśnie. No, także będziecie mogli zobaczyć. Nie wiem, czy mówiłem w tym odcinku, czy nie. To nagrywki, które będą tam później do tego programu, są przeniesione na za 2 tygodnie. Także jeszcze <laughs> będę musiał wrócić do zimnego Chicago za 2 tygodnie i... No i co, no jedziemy, robimy swoje. A wieczorem spotkanie jeszcze z paroma kolegami, nie kolegami, tylko chłopakami, bo paru znam, paru nie. W barze, tam gdzie Monia pracuje. Także jakieś piwka się będzie trzeba napić. No i jutro lecimy. Ja się tak, że nie mogę tego doczekać. Zobaczycie, Miami będzie piękne. I naprawdę to, no, będzie naprawdę super.
Lecimy, a z kim lecisz? <laughs>
Tutaj jest budynek tego radia. O, już jest. Polskie radio. Polskie radio.
Mieciu, nagrasz nas? Zobacz, kot w radiu, słuchaj, wiesz.
Startujemy.
Próbuję jeszcze trochę czasu zaoszczędzić, także...
Pierwszy wywiad w radiu. <laughs> Startujemy.
Zapowiadałem, że w studiu pojawią się goście. Piotr Pająk.
Witam serdecznie.
Monika Dorota.
Witam serdecznie.
Przedstawiać chyba nie muszę, dlatego...
Dobra, my już jesteśmy po nagraniach.
Hej!
<laughs> Wyszło super. Dzięki, chłopaki. Było naprawdę dobrze. U mnie na kanale wejdźcie 2 dni temu. A nie, kiedy to będzie wrzucone?
Za jakąś w ciągu godziny.
W ciągu godziny.
Dzisiaj jeszcze.
Także cofnijcie się do tyłu, zobaczycie wszystko. No, a tu możecie zobaczyć ściankę jeszcze. Kto tu był? Jest dużo sław z Polski. I cyk! Co to za gościu? Gdzieś go już kiedyś widziałem. Jest Głota, Adamek, Szpila, Don King, Diablo. Nieźle. Fajnie, fajnie. Dobra, muszę być teraz troszkę ciszej, bo tutaj już następna ta. Myślę, że dobrze wyszło. Naprawdę dobrze. To nie Maja? Dobrze wyszło?
Jak człowiek jest naturalny, to nie ma czegoś takiego, żeby źle wyszło.
No.
<laughs>
<laughs> Właśnie. Dobrze wyszło? Niech pan potwierdzi, że dobrze wyszło.
Pięknie.
Właśnie.
PKP.
Właśnie.
Nie ma stresu, wszystko na luzie.
Pięknie, kurczę, pięknie.
Nie ma stresu, wszystko na luzie.
Dokładnie. U mnie zawsze jest na luzie. Dobra, lecimy dalej. No i tak. Właśnie wracam, byłem się spotkać z przeuroczą parą Polaków, którzy mnie zaprosili na obiad. Dziękuję bardzo. Naprawdę było mi bardzo, bardzo miło. Cieszę się, że was poznałem. No i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy. No. Będę jeszcze kiedyś w Chicago, także myślę, że może będzie okazja. Dziękuję. Jeszcze raz. I teraz jadę na spotkanie z jeszcze innymi Polakami. Jadę właśnie do baru, tam gdzie zaczynałem moją przygodę tutaj w Chicago. Też dzisiaj ją tutaj kończę, <laughs> bo jutro lecę już dalej. No i parę osób do mnie pisało po prostu, że się chce spotkać i tak dalej. No i się umówiliśmy tam w tym barze. No i dodatkowo Monia jeszcze tam dzisiaj do roboty poszła, także akurat wszyscy spędzimy razem wieczór. Myślę, że będzie na pewno fajnie, także za chwilę wam tam jeszcze powiem co i jak. No i ogólnie ciekawy dzień dzisiaj, no. Bardzo ciekawy. Dobra, kończę nagrywać, bo jeszcze przypału sobie narobię. Dobra, było przywitanie, to jest lekkie pożegnanie. I tak to jeszcze wrócę, ale już się zaczyna. Zdrówko.
Najlepszego.
Zdrówko. Monia, zdrówko.
Dobra, ja nie piję, ja polewam.
Nie takie złe. <laughs> Coś chicagowskie. Doszedł do nas Andrzej jeszcze. Chłopaki mi kupili, dzięki chłopaki. <laughs> Czekaliśmy 15 minut na flaki, dostałem tylko ja, chłopaki jeszcze mają 15 i 15. Także na końcu będzie za pół godziny dopiero. <laughs> No wiadomo. O nie, są już drugie, to już jest dobrze. O nie, to jednak porządna firma. Szefowa jest porządna firma, prawda? Właśnie. Jak? Second Bistro Bar? Second time around, właśnie. Wbijajcie do Moni i zostawiajcie jej napiwki, pamiętajcie. <laughs> Dobra. Biorę się. Flaków nie jadłem tak dawno, że sobie nawet nie wyobrażacie. Mam nadzieję, że to dobre. Pamiętacie kolegę, który grał w strzałki ostatnio? A nie! Nawet były przywitania, nie? Kręcone. Było, było. Kolejny dzień za mną. To już praktycznie ostatni w Chicago. Jutro już wylatuję dalej. Także kolejny vlog już będzie z Miami. Prawdopodobnie będzie z życia nocnego w Miami, ponieważ przylatujemy tam wieczorem. Jesteśmy już umówieni z kimś i od razu ruszamy w tango. <laughs> Takie lekkie, wiecie, ja już mam w głowie tryb trening, także sobie nie pozwolę na pewno na nie wiadomo co i na kaca na drugi dzień, także to odpada na pewno. Ale nie mówię, że się nie napiję jakiegoś piwa, bo się napiję na pewno, będę w Miami, będę na weekend w Miami. Także <laughs> co by się nie działo, to jest Miami. Także na pewno się napiję coś, żeby się dobrze bawić. Mam nadzieję, że będzie potwierane. Dużo słyszałem, że jest dużo rzeczy otwartych. Także myślę, że przygotuję dla Was fajny materiał stamtąd. I akurat on wjedzie w niedzielę, także się świetnie chyba w niedzielę. Tak, w niedzielę. Także się świetnie składa. No co, ciekawy dzień dzisiaj był. Dużo się działo, spotkałem dużo nowych ludzi i było naprawdę fajnie. Także dziękuję bardzo, że oglądaliście. Pamiętajcie o subskrypcji, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Jest to na pewno dużo nowych osób, które mnie oglądają. Także zostawcie to, bo to zawsze się tam polepsza coś. No i dobra, do zobaczenia w Miami. Na razie, trzymajcie się.